Polska w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia prowadziła wojnę z bolszewikami. Było pewne, że bolszewicy, jak uporają się z sytuacją wewnątrz w Rosji, czyli wojną z białymi, podejmą atak na zachód. Przez Polskę będą chcieli przenieść rewolucję do zachodniej Europy i do Europy Środkowej. Piłsudski wiedział, żeby zwyciężyć w wojnie z bolszewikami, potrzebna jest wielka bitwa, bitwa na wyniszczenie wojsk bolszewików, bitwa, która doprowadzi do polskiego zwycięstwa. Problem był taki, że bolszewicy stosowali taktykę wciągania armii przeciwnika w głąb własnego terytorium i tam ją pokonywali. Tak było z armiami białych, z Denikinem, z Kołczakiem, których armie zajmowały znaczne tereny Rosji, następnie były pokonywane przez bolszewików. Józef Piłsudski uważał, że groźby powstania państwa ukraińskiego bolszewicy nie zignorują, że podejmą obronę Kijowa i to mu przyniesie rozstrzygającą bitwę. Kijów i Ukraina była dla bolszewików bardzo ważna, gdyż był to spichlerz ówczesnej Rosji. Ponadto Ukraina i Kijów był ważny dla bolszewików ze względów kulturowych. Przecież Kijów był początkiem Rusi, a bolszewicy odnosili się do tradycji dawnej Rosji, dawnej Rusi. Rozmowy polsko-ukraińskie o sojuszu rozpoczęły się jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy praktycznie załamało się państwo ukraińskie. Jego tereny zostały zajęte przez armię białych i armię czerwonych. Petlura opuścił Kamieniec Podolski, schronił się na terenach zajętych przez Polskę. Natomiast część jego armii się rozsypała, część przeszła do partyzantki, część przeszła na stronę białych Rosjan, na stronę Denikina i została włączona do jego armii. Jesienią dziewiętnastego roku Denikin odnosił zwycięstwa, po czym został przez czerwonych pokonany. Piłsudski zdawał sobie sprawę, że rozstrzygnięcie wojny musi nastąpić w roku dwudziestym, kiedy Rosja Czerwona nie jest jeszcze dostatecznie silna. dwudziestego piątego kwietnia rozpoczęła się ofensywa kijowska, która doprowadziła do zajęcia miasta już siódmego maja.
Bolszewicy nie podjęli obrony miasta. Doszło do zajęcia Kijowa bez walki. Mimo polskich zwycięstw na Ukrainie nie odniesiono decydującego zwycięstwa. Sowieci podjęli następnie kontrofensywę przeciw Polsce. Na Ukrainie pojawiła się armia konna Budionnego, armia, która walczyła na sposób tatarski, bez taborów. Już na początku czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku armia Budionnego podjęła ofensywę. W krótkim czasie przełamała front, wyszła na tyły wojsk polskich i w nocy z dziesiątego na jedenastego czerwca musieliśmy opuścić Kijów. Następnie doszło do ofensywy Tuchaczewskiego na północy frontu i w szybkim tempie bolszewicy zajmowali polskie tereny, doszli pod Warszawę na północy, na południu doszli pod Lwów. I tutaj pod Warszawą doszło do decydującej bitwy, która doprowadziła do polskiego zwycięstwa. Straty strony bolszewickiej były znaczne. W kolejnej bitwie nad Niemnem też polski oręż odniósł zwycięstwo nad bolszewikami. I te dwie bitwy doprowadziły do tego, że bolszewicka Rosja nie mogła kontynuować wojny przeciwko Polsce. Rokowania rozpoczęły się już jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, zakończyły się w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku podpisaniem traktatu pokojowego w Rydze, który doprowadził do tego, że w granicach Polski znalazły się znaczne tereny Kresów Wschodnich.